Dzisiaj odzyskamy naszą ojczyznę, a wraz z nią nasze dziedzictwo.
Witam w kolejnym odcinku z serii StarCraft dwa, dodatek Void Multiplayer. Gram trzy versus trzy, czyli trzy na trzy. Eee, dwóch losowych mam współgraczy. Jeden to Protoss Sparta Scream, a drugi też Protoss mister Rogue. Przeciwnicy to mm, Terranie i Terranie i Zergi. Zadeklarowali, więc wiemy, z kim przeciw komu, komu gramy. Zerg prawdopodobnie za chwilę zaatakuje. Albo zaatakują wszyscy. Jeśli zrobią nam rasza, to sądząc po rozbudowie moich współgraczy, ten idzie prawdopodobnie w lotki. Dwa gazy już ma, czyli w lotnictwo, dokładnie w wojdy. Ten drugi robi to samo. Obaj idą prawdopodobnie w wojdy, więc ja pójdę w naziemne jednostki. Prawda jest taka, że jeśli nas za chwilę zaatakują, to leżymy. Bo moi współgracze całą energię tracą na produkcję, na razie rozwój infrastruktury, a to oznaczać będzie, że nie będą mieli woja. Nie zrobili expa przy tym żadnego, no nie wiem. Oby, oby wiedzieli, co robią.
No nie bardzo widzę, kurde, to sam ich, sam przeciwko trzem się nie obronię. Więc nie wiem, czy oni ma, zdają sobie z tego sprawę. Przez terranie zwykle, jeśli mają, to robią mas, mas atak. Ten tu im próbuje orekolem. No, może ekonomię trochę rozwalą. Poharasuje ich trochę, powkurza. Jakiego dropa mi zrobił bezczelnego. Wiele mu to nie dało, bo nic mi w sumie nie zabił. Straciłem chyba jednego. Ale trzeba im robić kontrę, tak? Matko, jeszcze tu mój syn rowerkiem się pakował. Nie chodzi tu głównie o to, żeby ich zaatakować skutecznie. Chodzi o to, Mianowicie chodzi o to, żeby ich zablokować, żeby nie zrobili nam jakiejś kontry. Musimy się sprężać. E, widziałem, że Zerg już miał tą odkrywaczkę. On też buduje naziemne. O kurde, to nie jest dobrze. Myślałem, że oba idą, idą w lotnictwo. Push, push.
Baza twoich sojuszników jest oblężona.
Kurde.
Twoi sojusznicy walczą. Badania zakończone. Twoi sojusznicy walczą.
Wykorzystaj moje umiejętności.
Twoi sojusznicy walczą.
Jestem tu w mroku.
Kasa
Jesteśmy jednością.
Baza twoich sojuszników jest oblężona. Twoi sojusznicy walczą.
Kasa
Del Templarii.
Baza twoich sojuszników jest oblężona.
Stawi.
Baza twoich sojuszników jest oblężona.
Jestem tu w mroku.
Twoi sojusznicy walczą.
Poszedł i zginął.
Badania zakończone. Twoi sojusznicy walczą. Pole minerałów.
Dobra, tworzymy te. Oni atakują z tej strony. No więc my uderzymy od tej strony, uderzymy.
Twoi sojusznicy walczą.
Dobra. Myślisz, że mi tutaj maina rozwalisz? Ja zdążę wrócić.
Twoi sojusznicy walczą. Twoich sojuszników jest wyczerpany.
Myśmy światłością. Nasz stawimy czoło. Jesteśmy sługi. Moje jest moje zadanie.
Twoi sojusznicy walczą. Twoi sojusznicy walczą.
My szukamy. Nasz moje jesteśmy sługi. Stawimy
Twoi sojusznicy walczą.
Myśl. Moje. Nasze umysły są.
Twoi sojusznicy walczą.
Myśl.
Sojusznicy walczą. Potrzeba więcej wespanów.
Hasa Templari. Myśl.
Twoi sojusznicy walczą.
Moje jest nasze moje zadanie.
Twoi sojusznicy walczą.
Dobra, dokończmy zerga.
Twoi sojusznicy walczą.
Stawimy czoła.
Twoi sojusznicy walczą. Potrzeba
Nie daliśmy im większych szans. Zwycięstwo. No i do góry, do góry. No.